Inter-Welm prezentuje Audi A5 Sportback S-Line 40 TFSI o mocy 190 koni mechanicznych. Samochód zaraz po ciekawej sylwetce posiada także felgi aluminiowe, reflektory w technologii LED z funkcją automatycznego sterowania światłami oraz elektrycznie sterowany bagażnik z możliwością otwarcia siedząc w samochodzie. Dobry samochód powinien się dobrze prezentować na drodze oraz być komfortowy dla użytkowników. Przejdźmy więc do środka. Fotele przednie są podgrzewane. Tapicerka siedzeń wykonana jest częściowo ze skóry. Kierownica wielofunkcyjna pozwala w łatwy sposób sterować radiem oraz telefonem. Dodatkowo zaraz za kierownicą znajduje się tempomat. Samochód posiada także trójstrefową klimatyzację automatyczną oraz nawigację, która pojawia się także na wirtualnym kokpicie. Kierowca może zmienić charakter prowadzenia swojego pojazdu dzięki Audi Drive Select. Na koniec warto wspomnieć o elektrycznych lusterkach, które posiadają funkcję podgrzewania. Zapraszamy do naszego salonu Audi Inter-Welm w Bielsku-Białej przy ulicy Sarni Stok 1. Nasz zespół pomoże wybrać Twój wyjątkowy samochód marzeń.